Serwusik. Przede mną i przed Wami kolumny, jakie chcę zaprezentować. Posłuchamy sobie muzyki na tych kolumnach. Standardowo już napomnę, że YouTube nigdy nie odda jakości, jaka jest skompresowana podczas Waszego odsłuchu. A kolumny, model kolumn to Fonica, model A siedemnaście. Wezmę sobie tylko odsłonię maskownicę, dam obok. Jedna kolumna z lewej strony, głośniki po naprawie, tak by miały wyglądać. Jedna i druga. Proszę. I teraz sobie coś posłuchamy. Już tutaj muzykę mam załączoną, wybraną, najmocniej przepraszam, i tylko sobie puszczę play. Wiadomo, z komputera, bo z komputera, ale no cóż, tak to niestety bywa. Pogłośnie trochę wzmacniacz.
Really, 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 what? Positive living, that's the main. Yes, I remember living a life full of confusion and strife. Oh, I every day lost, lost in the jungle. Oh, yeah. Thinking I was surviving on my wits. I know I didn't have no clue. No, I didn't have no clue. Oh, my elders didn't raise me that way. No, no, they did not raise me that way. And I praise God that I remembered the words they used to say. Mm-hmm. Upward living is the way. Jah Jah word is the way. Plain living is the way. Yeah. For me. Yeah. Now I sit here all these years later. Good memories, bad memories, lessons that I've learned. Oh, I've got scars, yes. From the times I stepped in the fire I got burned. Oh, still I give thanks and praises that I lived long enough to turn my life around. Oh, no matter how far I go in this here world, I remember the elders' words. Oh, I remember they said upward living is the way. I, positive living is the way. Jah word leads the way. Oh, that's for me. Yeah, yeah, yeah. Yes, I give thanks and praises. I hope for the freedom in my life. Yeah. Oh, yeah, yeah. Yes, I give thanks and praises. Lord, I, for the freedom in my life. Oh, yeah. Through my trials and tribulations, I can have jubilation. Oh, up for living, mm, positive living. Oh, Jah living. Yeah, yeah, yeah.
No i to by było na tyle. Oczywiście wszystkich Was też interesuje. To by było na tyle. Jak zwykle Was wszystkich interesuje, pod jakim amplitunerem, wzmacniaczem były odsłuchiwane te kolumny, więc wzmacniacz to jest J V C, przepraszam, to jest amplituner J V C R myślnik dwa X. Bardzo fajny amplitunerek, oczywiście też o nim będzie film, a zresztą już się pojawił na kanale. No i tutaj pytanie, w jakim odcinku, gdzie on był, uczestniczył. No i przede wszystkim, jeśli dotrwałeś do tego momentu, to napisz głośnik sobie w komentarzu. To by było na tyle. Dzięki śliczne za uwagę. Trzymajcie się, na razisko i hej.